Cześć, to Marek z Portal Games, pracuję w branży gier planszowych 7 lat i spotykam się dzisiaj tutaj z Wami, żeby otworzyć i sprawdzić, co znajduje się w pudełku najnowszej gry Joanny Kijanki, Jakub Wędrowycz, Dziki Samogon. Nie przedłużajmy, zobaczmy, co kryje się w najnowszej grze Joanny Kijanki, Jakub Wędrowycz, Dziki Samogon. Spróbujmy sobie to odfoliować. No, całkiem łatwo poszło. <clears throat> Otwieramy pudełko i patrzmy, co się tutaj znajduje. Już na samym starcie wita nas tutaj instrukcja, jak widzicie. Instrukcja nie należy do tych najdłuższych, ogólnie gra też nie należy do tych najcięższych. Jest to prosta gra kooperacyjnie, w której razem z przyjaciółmi będziemy wcielać się w Jakuba Wędrowycza i jego przyjaciół i będziemy starali się wspólnie pokonać potwory. Ile tutaj mam stron? 8. 8 stron. Ładna instrukcja, przejrzysta, dużo przykładów. Mam nadzieję, że Wam to jak najbardziej ułatwi zrozumienie gry. Dalej pojawiają się tutaj składki z żetonami i tak jak widzicie, mamy tutaj żetony, dzięki którym będziemy sobie odmierzać nasze punkty zdrowia, czy też punkty zdrowia naszych przeciwników. Mamy żetony ogłuszenia, dzięki którym potwory, które będą pojawiać się na planszy, raz na jakiś czas, jeżeli je ogłuszymy, nie będą się aktywować, będzie nam to pomagać, po prostu pomagać, żeby ich pokonać. Mamy żetony duszków, tam poniżej znajdzie się ich więcej. Mamy taki wspaniały żeton o pierwszego gracza z granatem, więc mamy jedną taką składkę żetonów. Żeton wsadzimy z powrotem. Mamy jedną taką składkę żetonów. Tu mamy drugą składkę żetonów i na tej składce żetonów widzicie specjalny licznik do odmierzania punktów głównego złego, bowiem w grze Dziki Samogon, Jakub Wędrowycz, będziemy wcielać się, tak jak już wcześniej powiedziałem, w samego Jakuba, jak i jego przyjaciół. Będziemy starali się wypędzić z wioski zło, które tutaj się zalęgło. Fabularnie to tak wygląda. Jeżeli chodzi mechanicznie, to będziemy sobie wybierać jednego z dwóch, pewnie zaraz znajdziemy przeciwników. On będzie przyzywał różnego rodzaju tałatajstwo, no i będziemy starali się je pokonać, jak i zarówno wygnać, wypędzić, wyegzorcyzmować tego głównego złego. I właśnie tutaj mamy taki dial. O, bo się tak ładnie wypycha, to też tak fajnie wszystko ładnie wychodzi. I będziemy starali się, tak jak widzicie, o, tu będzie, będziemy sobie trakować jego punkty życia, będziemy sobie, to tak powinno być, o. <laughs> Będziemy sobie trakować jego punkty życia, będziemy sobie trakować jego pancerz, I tak dalej, i tak dalej. Bardzo fajny taki mały element gry, który będzie nam ułatwiał prowadzenie rozgrywki. Mamy też flaszki. Flaszki oczywiście będą nam pomagać w trakcie gry odpalać specjalne umiejętności postaci, ponieważ każda z pięciu dostępnych postaci ma specjalne umiejętności, które tylko i wyłącznie może uruchomić, jeżeli ma do tego odpowiednią liczbę flaszek. No, jak to w Jakubie Wędrowyczu. To jest druga składka. O, tu mamy dodatkowe te dwa koła, które jak sobie spojrzycie, je sobie przypasujemy tutaj. Tutaj mają takie fajne strzałki, że widać tutaj i tutaj. I będziemy sobie mogli, powinien to zrobić chyba odwrotnie. Tak, powinien to zrobić tak i tak. O. I teraz mamy 10, tak. Piękne takie ten. Koła, które pomogą nam trakować, tak jak mówiłem, śledzić wszystkie obrażenia, które zadamy, czy też zniszczony pancerz. Tu mamy dodatkowe żetony pancerza, które będziemy podczas rozgrywki nakładać na potwory, ponieważ ich pancerz w trakcie gry będzie mógł wzrosnąć, czyli mamy 3 składki żetonów. O, tutaj jeden pancerz wypadł. Chowaj się do środka, ziomuś. Tu mamy piny, które posłużą nam do tego, żeby spiąć sobie właśnie te wszystkie koła do tego licznika. No i mamy tak naprawdę kwintesencję gry, czyli karty. Zacznijmy może od tej talii. Więc tak, 60 kart przedmiotów, 30 kart popleczników, 11 kart ataków każdego z przywódców i dwie karty przywódców, karty postaci, 5, jedna karta przytułku. Wszystkie te karty, tak jak widzicie, mają fajne, duże, ładne ilustracje, są niezależne językowo, ponieważ nie ma tutaj żadnego tekstu na kartach, który jest nam potrzebny, żeby rozgrywkę zrozumieć. Każda karta ma do wykonania dwie akcje, jedna z nich górna, druga z nich dolna. Gdy taką kartę zagrywamy, te akcje będziemy sobie rozpatrywać od góry w dół, a przy takiej każdej zagranej karcie ktoś inny będzie mógł nam dograć kartę, żeby nas wspomóc i tak jak widzicie, te statystyki tutaj, te cyfry na dole będą tą kartę wspomagać, będzie ona mocniejsza wtedy. Więc talia kart dla każdej z postaci. Dlaczego dla każdej z postaci? Bowiem w grze, w zależności od tego, ile będziemy mieli graczy, będziemy sobie takie karty wtasowywać do wspólnej talii. Czyli chciałem Wam powiedzieć, że jeżeli sobie my wybierzemy na przykład Jakuba Wędrowycza, do tego sobie wybierzemy pana Paczenko i na przykład jeszcze księdza, to wtedy bierzemy wszystkie te karty trzech wybranych postaci, tasujemy i w ten sposób tworzymy jedną wspólną talię, z której gracze będą sobie dobierać karty podczas rozgrywki. To też jest o tyle ciekawe, że w zależności od tego, jakie postacie sobie będziemy wybierać na rozgrywkę, to gra będzie nam się różnić, ponieważ będziemy mieli różnego rodzaju inne dostępne akcje, czy też będziemy ich mieć mniej, czy też więcej. Przykładowo, jeżeli mamy księdza w naszej drużynie, to będziemy mieli więcej akcji egzorcyzmów, dzięki czemu będziemy mogli się pozbywać nawiedzeń podczas rozgrywki. Tak jak widzicie, o, tutaj mamy jeszcze pana Paczenko. O. Tak, dużo fajnych kart, czerwona szabla. Bardzo w ogóle znowu chapeau bas dla naszych grafików, którzy, no mogę to powiedzieć, w idealny sposób oddali poczucie humoru. Poczucie humoru, które występuje w Jakubie Wędrowyczu. Te ilustracje są naprawdę przezabawne, można tam znaleźć dużo fajnych szczegółów, które nas rozbawią, rozśmieszą. Fajnie uzupełniają cały ten klimat. Tutaj jak widzicie, o, tutaj mamy karty popleczników. One mają swoje punkty zdrowia, punkty pancerzu, do jakiego przynależą przywódcy oraz dwie akcje, które wykonują na koniec tury każdego z graczy. To jest jedna akcja, a druga akcja, jeżeli zdecydujemy się pomóc jakiemuś graczowi, mając takiego poplecznika przy sobie, on też nam będzie tam przeszkadzał. Fabularnie to działa tak, że po prostu my się nim nie zajmujemy, więc on ma jakiś tam czas, żeby terroryzować wioskę. Ektoplazma, Fleder, zawsze źle to czytam, Licz, widzicie, bardzo ładne poltergeist, ładne ilustracje, szkielet łucznik, naprawdę dużo fajnych ilustracji, bardzo <laughs> no, wampirzyca, która trzyma kaszankę tutaj, bardzo fajnie jest to zilustrowane, bardzo fajnie jest to przedstawione. O! I tutaj mamy karty pierwszego z popleczników, to jest diabeł, przepraszam, diabeł, wampir, a tu jest kolejny, czyli to jest diabeł. One mają swoje specjalne działania, to są ich karty tożsamości oraz karty postaci każdego z graczy: Jakub Wędrowycz, Józef Paczenko, ksiądz Markowski, Semen Korczaszko, Tomasz Cieśluk, Las Krzyży Remiza. Czy ja przejęzyczyłem? Nie, chyba wydaje mi się, że pana Paczenko mówiłem. A jak przejęzyczyłem nazwisko pana Paczenko, to ja pana Paczenko najmocniej, najmocniej przepraszam. To tyle, jeżeli chodzi o zawartość. Widzicie 100 dużych, gigantycznych, dużo kart do zabawy. Mamy fajny licznik. Ja go tutaj już nie będę składał na wizji. Bardzo fajny licznik, który będzie nam służył do tego, żeby liczyć punkty życia przeciwnika. Do tego mamy 3 składki żetonów.
Instrukcja ładna, kolorowa, z dużą ilością przykładów i pudełeczko fajnych, małych rozmiarów, które zmieści się na pewno na każdą planszówkową półkę. To tyle, dziękuję. Mam nadzieję, że chociaż troszeczkę ujawniłem Wam rąbka, co znajdziecie w grze Jakub Wędrowycz i chociaż troszeczkę zobaczyliście mniej więcej, czego się możecie po tej grze spodziewać. Pamiętajcie, jest to gra kooperacyjna dla Ciebie, dla Twoich przyjaciół, żebyście sobie mogli razem, wspólnie parę potworów wypędzić z wioski, pokonać. No i kluczem tutaj w tej grze naprawdę jest kooperacja, cała ta zabawa w ulepszanie, pomaganie sobie swoimi kartami w taki sposób, żeby wszystkich kart z ręki nie stracić i też doprowadzić do wygranej. To ja tyle. Jeżeli Wam się film podobał, to ja serdecznie proszę o lajki, proszę o kliknięcie w dzwoneczek oraz subskrypcję. Mam nadzieję, że wtedy nie przegapicie kolejnych filmów z Portal Games z moim udziałem, czy też z udziałem kogokolwiek innego. No i tyle. Trzymajcie się. Strzała.